Halo, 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 halo. Halo?
Halo?
Halo? Halo? Zuma?
No halo.
No Zuma, jesteś? Nie słychać cię.
Jestem. Jestem i czekam.
Gdzie jesteś? Aha, no ja już jestem w grze nawet. A ty gdzie? <laughs>
Teraz mogę dołączyć.
Jezus Maria. Ile my tego mamy? Ale tych jarów to jeszcze zrobię więcej.
Mhm.
Nie będę żałował. A czemu krówki są, yy, są zamknięte? O, baterie są! O!
Dlaczego to pamiętam.
Na zbieranie baterii.
A. Burza była? A może?
Wypuść swoje zwierzaki. Kaczki są!
Jej! Właśnie, no, na tym skończyliśmy.
Nie.
Piła kaczki bez pytania. <laughs> Poka o, faktycznie, jaka fajna! Ale czad.
Dobra, wiem, że tu będę, będę mógł chyba wstawić te, ale ja je.
Jest już takie jajko kaczki?
Tak, tak, idę włożę. Chcesz je pewnie do...
Daj mi, daj mi. Daj jedno.
A jedno? Po prostu?
Tak, jedno potrzebuję.
To dam ci dwa może, czy nie?
Jedno starczy.
Wypuść swoje te. E, trzeba będzie więcej prąd, prąd też jest do zebrania, Zumcia zbierz, bo się przyda pewnie do tworzenia. E, do majonezu w takim razie sprzętu więcej.
Boże, czy mnie zabić? Zbierała prąd? To nie jest najlepszy prąd.
<laughs> Coś musi, nie? Czekaj. Mm, Boże, jakie mam dziwne rzeczy mamy. Ryż też jest, jakbyś chciała. A, tu są baterie, dobra. Eee, jakiś pojedynczy do podlania na pewno są. Tam się na dole coś złapało. Nowe rzeczy jakieś. A, jakiś ślimak kolejny. Do, a, właśnie, ja miałem spojrzeć na kraftowanie z majonezem. Mm, Earth Crystal. Ojej. O, mamy. Jeszcze dwa na majonez zrobię. I co jest jeszcze potrzebne? piętnaście kamienia, copper bary. Są jeszcze. piętnaście kamienia, piętnaście drewna, czyli po trzydzieści sztuk. Zumcia jesteś?
E, tak, dojęłam. Słuchać?
Nie, ja akurat nie słyszałem. trzydzieści sztuk drewna. Kamyczku, gdzie jesteś? Dobra. Tylko nie wiem, czy na majonez tutaj stawiać, czy u nich postawić może na majonez.
W sensie u nich, to co znaczy, co u nich?
Czy tu mam stawiać? Tu?
No tak. No wszystko raczej obok, nie?
No tak, tylko że ja się zastanawiam, bo ludzie, wiesz co, widziałem, wykorzystują tą przestrzeń w środku u nich.
W środku?
Zwierzaków. Mm.
A, u zwierzaków. I bezpośrednio tam wstawiać. No to w sumie też jest dobry pomysł.
Mhm. Mhm. Jak się budynki rozbuduje, poczekaj.
Od razu.
A gdzie ja znajdę... E... Boże, nie mogę żadnych owoców ani tych znaleźć. To jest. Tu są łyby, ślimoki, są kwiaty.
Jaki, jaki ja miałam plan na podbicie świata, bo już nie pamiętam.
Dobre pytanie.
Na pewno jakiś miałam, ale teraz tak ciężko.
No miałeś iść chyba zanosić rzeczy i zobaczyć, co latem tam do wrzucenia, co możesz wrzucić.
Ale ja mam tylko jajko na razie. Jedno.
No to możesz... No, ale może masz coś do przerobienia na przykład.
Bez sensu.
O czym nie wiesz?
W sensie?
No nie wiem, do podlania są rośliny, do zebrania jest zboże, jakbyś chciała, do ścięcia.
Nie, raczej
A gdzie jest, gdzie jest jeszcze jedna klatka?
wziąć.
Mieliśmy tylko trzy? Może. E, więcej tych na baterię. E, mieliśmy...
Zrobiły się pikle.
Ja mam pościnać?
Pikle się zrobiły.
Dobrze. Mam he heja mamy? Więcej?
No.
Ja już pościnałem, zobacz. Zboża mamy teraz dużo. Aha, zboże jak liczy się jako warzywo. A gdzie my trzymamy zboże? A zboża nie miałeś do zaniesienia? Ani pikli. A zobacz ten majonez.
Zboże mam dziesięć. Ile masz?
Zumcia, na pewno masz ten zboże, zobacz, do zaniesienia.
Ile masz przy sobie
Czego? Zboże?
zboża?
No trochę mam, tylko gdzie mam je wrzucić, bo ja nie wiem.
No do roślinek, nie?
Ale to, kurde, wszystkie skrzynki są pełne full. A tu będą nowe zbiory.
Nie są pełne. No jest miejsce na zboże, bez przesady.
No tu...
Dawaj.
Tu.
Może być.
Aha, ja mam wrzucić po prostu, tak?
No tak, tak.
Majonez ten chcesz zebrać trochę inny? Widzisz tu inny słoik? Zumcia.
Eee, gdzie?
Podnie, podnieś. No tu, tu. Jest inny słoik. Inny.
Ale to... A, skaczek, ale nie było chyba skaczek. Nie kojarzę.
O, gdzieś.
No ale zobacz.
Perquilla mam coś takiego jeszcze. Jakiegoś ślimaka.
Wstawię ślin ten. Wstawiłam mleko i lecę. To nie pamiętam.
Dobra. Ja idę.
Okej?
Ja mam paprykę jeszcze. Kup...
Przy okazji powiedz, czy mam...
Yy... Tak, kupuj nasionka.
<clears throat>
Kup sia sianka może na początek. Najpierw zainwestujmy w sianko. Ty, ty, ty.
A nie chcemy jakichś długich najpierw? Znowu coś przyszło.
A nie wiem, no coś miałaś długiego i no tak, no porozglądaj się. Zumcia.
A tak. Zumcie tak.
Pomidory. Tak.
Nie. Nie wiem, ja na razie zasadziłem to, co miałem, mogłem. Idę wyrzucić. Czemu mam bombę?
Borówki. O, blueberry są potrzebne.
No to są przecież. A, blueberry, Boże, tu...
Melony też były.
Weź, weź, wydawaj kasę, wydawaj.
Są już, tak? Ja się wrócę w takim razie.
Wydawaj kasę, ile chcesz. Tylko że nie ma miejsca na zasadzenie.
Dobrze, no.
Tu by...
Dlatego
Nie, tu były, nie, tu były kraby, ślimaki. Dobra, ja już sprzedaję resztę. Patyki gdzieś tutaj w tych środkowych skrzynkach były. To znaczy mi chodzi o to, Zumcie, że mamy dużo, no zaraz nowych rzeczy pozbieram i wtedy nie będzie gdzie wrzucać, tak? Tak jestem przekonany. Idę heja walnąć do silosu. Ta, silosa susa.
do ciebie zaraz ci dam wszystko.
A w heja jest sto sześć na dwieście cztery, także powinniśmy przepotężnie latem poszaleć i jesienią.
Dobrze, musimy zrobić zapasy, nie?
Mhm. Ja zbieram grzyby.
Ok.
Ty, tutaj na tym, na prądzie nie ma roślinki. Potrzebujemy jeszcze trawy też. A masz coś, jakąś trawę do kupienia na przykład?
Mogę jedno zrobić.
Poczekaj, ja sobie grzyby wrzucam.
O.
O, nie mogę fioletowych grzybów wrzucić, nie mam miejsca. Tam gdzieś tutaj w takim razie.
Chciałeś.
Majonez mogę już sprzedawać, tak?
Dobra.
To pozostałe.
Tak, to ja ci wkładam w takim razie do tej drugiej skrzynki wszystkie nasionka.
Mhm. Okej.
Najpierw te, które się długo robią.
Ile jest? Dwie sztuki. Tylko jeden serek był jeszcze?
Później te... Dobra. Już patrzę, co się zrobiło. Nie opłaca iść.
Ja serki jeszcze wrzucam.
Ja no nie mam na razie jeszcze owoców, bo czekam, aż się zrobią, nie?
Mm. A węgla mamy w ogóle? Przetwarzasz trochę węgla, czy nie?
Po co?
Mamy, mamy dużo węgla? No ja bym więcej tych słoików zrobił na warzywa. Jeszcze z cztery co najmniej bym zrobił. Mamy tylko osiem węgla. Byś przetwarzała trochę czasami piecykiem?
Bo musieli, chcielibyśmy iść. Nie no, ale szkoda trochę drewna tapiać.
Tutaj tu trzeba... Było do podlania, czy nie? Nie, chyba nie. To co, co szkoda?
Drewna.
Nie, no ja idę pościnać teraz.
Ale my drewna potrzebujemy diablo dużo.
Ale przecież jest chyba diablo dużo, czy nie? No to chodź ze mną pościnać najpierw.
Na razie tak, no ale dużo idzie drewna, nie idę do kopalni, ale dużo idzie drewna do... Na ten.
Ty lecisz do kopalni, tak?
Czemu na pieszo idę? Trudno, poszło. E, tak.
To rzeczy pozbierasz po drodze. Więc pewnie też...
O, wiewiórka we drzewo.
Zumcia nie, generalnie chyba nie słucha.
A czemu poleciałaś sama do kopalni? Co się stało?
A co mam robić?
No, myślałem, że najpierw podniemy drzewo.
Oszukiści. A że do kopalni pójdziemy jutro?
Mhm, no jest szósta już, nie wiem, czy jest sens w ogóle, nie? Znaczy, no wiesz, to tylko zależy odłącznie od tego, ile będzie do roboty jutro, nie?
No dobra.
Ja tu sadzę kupę drzewek. Ile drzewek wyrośnie na jesień, to będzie szał ciał. Dobra, tylko ja się przelecę jeszcze poszukać i zasa- zasadzę szyszunię.
W takim razie zajdę do Community Center i zobaczę, co tam było dokładnie.
Jasne, zerknij sobie. A co? Zaszalej.
Zabawię się.
O ja. I co, lepiej słyszysz? Znaczy, ja ciebie słyszę o wiele lepiej, wyraźniej. No, trochę za wyraźnie.
<laughs> Okej, cokolwiek to znaczy.
Teraz cię przerwało. No to internet też, ale mamy internet, antenę też zewnętrzną, także luzik. Jak coś. Nie przejmuj się. Jak zobaczymy.
Więc tak. Potrzebuję e, tego, co mamy teraz. Ja tutaj nie mam nic. E, pomidor, papryczka, blueberry i melon. Wszystkie cztery po jednej sztuce.
Na zasadzie tego, co nie masz, tak? Dobra, ja idę to jeszcze pod nas szybko przelecę.
Później jeszcze pięć melonów. Kukurydza, dynia to już chyba jesienią, czyli melonów sześć.
Cholera. Robaczki spotkałem pod ziemią i wykopałem je i dałem mi tego. Eee, mix seedy. Trzy sztuki. O! Szyszka czy ja... A majonezu nie potrzebujesz?
Nie. Jak się zrobią te warzywka, to po prostu tutaj przyjdę.
Okej. Ja idę po tego hardwooda, zerknę, a jutro by można było jeszcze zerknąć po... Tam nie wiem, po co zbieram, ale zbieram, bo pewnie jak będzie potrzebne, to będzie potrzebne dużo. Eee, przydałoby się po tych krainach polatać też.
W krainach.
No w sensie do zbierania rzeczy letnich, nie? Są tak luzem. Chodzi zumcia.
Dwa razy jest ten pomegranate. No i skąd mamy go wziąć? Jabłuszka to chyba jesienią. Ale potrzebne są te drzewa. Musimy ogarnąć te drzewa.
Ogarniam, trzeba odblokować. Trzeba odblokować po prostu. Trzeba jak najwięcej rzeczy powrzucać pewnie.
Ale co? Drzewa?
Pewnie tak, no. Jakiś quest jest na pewno z tym związany.
A może quest właśnie, a my robiliśmy ostatnio nic.
No też może nie tyle quest, co raczej ja bym obstawiał na ten.
Hmm. Na paczkę?
Tak, na paczkę, zdecydowanie na paczkę. A tam chyba gdzieś było napisane zawsze, co można dostać.
Coś tam było. Ale nie było nic o sadzie nigdzie.
Hmm.
Nie wydaje. Tak nie wczytywałam.
Masz te takie dziwne rośliny, co przyniosłem do domu. Te fiddle, coś tam, nie wiem, czy to wrzucałaś też.
O, to jedno jest potrzebne.
To ci mówiłem w ostatnim odcinku, to zapomniałaś już chyba. Dobra, jest chyba za ciemno na takie szukanie rzeczy. No i te letnie rzeczy trzeba pozbierać, nie? To na pewno.
Wiesz, to nie było tam chyba za, za wiele tych lat.
Owoce i będziemy warzywa dopiero zbierać. A jakieś przerobione rzeczy jeszcze? Baterię na przykład, nie masz gdzie baterii wrzucić? Albo czegoś związanego z baterią? Albo coś zrobionego z klota na przykład, którego nie mamy w ogóle?
Plota mam, ale jednego, ale to znaczy jest w jednym miejscu do wrzucenia.
Węgiel jest.
Tak.
Ja wrzucę drewienko, co ściąłem, dwieście sztuk. Pyk, nawet nie wejdzie mi całe zumcio.
Jeszcze zamknę krówki. A, i posadzę im tą jedną trawkę.
Bo ty glo... O, tutaj wrzuciłem te takie fiddlehead fern wrzuciłem. Tu sla... slimy to nie wiem gdzie.
Ty teraz stoisz?
Tak. Tu też już nie możemy wrzucić.
Jedno.
Eee, tu są slimy.
Ale to już pójdę, jak będę miała te owoce, bo i tak paczkę.
Kamienie, węgiel na ziemię. Na drewno nie ma miejsca.
A gdzie mówiłeś tą trawkę chciałeś? Jedną? A na...
Tam, gdzie jest ta bateria po lewej. Na, na baterii posadzić. A to jest, a to jest, to jest trawka? Co ty? Nie, to, to nie była trawka. Pierwsza zumcia, pierwsza, pierwsza.
Ale muszę krówki zamknąć.
Nie trzeba zamykać. Eee, co mam wsadzić? Summer Seeds. jedenaście. Trzynastodniowe blueberry wzięłaś. Dobra, wezmę te długie same. Pierwsza trzydzieści, dawaj Zuma, gdzie ty lecisz? Zumcia, do łóżeczka.
No spokojnie, zdążę.
Jaki twardziel z Zumy. Ja pierdyk. Procek zdrożał na pięć tysięcy sześćset.
Dam. Dobra, wołaj foksiaka.
Czemu? Przecież to nie koniec pierwszego odcinka.
A, okej.
<laughs> Jeszcze daj mu chwilę. pięć tysięcy z dzisiejszego dnia.
Tak?
Mhm.
Spojrzałam nawet. To nieźle.
Słyszę deszcz.
U, deszczyk. Cudownie, jest list.
Deszczyk pada.
Okej.
Zuma wam ogarnie.
Okay. Wanted. E, potrzebuję dobrego e, tego wędkarza. E, biorę udział w eksperymencie na łapanie pufferfishów. Nagroda tysiąc golda. To coś dla ciebie.
Mm. Ale ja to dopiero jakby się tam szkole tym przede mną, jak to się mówi? Daleka droga. Chcesz pościnać heja? Sobie chcesz? Ja pójdę kraby.
Ej.
Zumcia.
Było li. E, to co?
Chcesz, chcesz pościnać? Chodź pościnaj szybciutko zboże. A ja posadzę. I lecimy do kopalni. Zumcia, na dół.
Idę. O, już widzę, że blueberry niedługo będą.
Berry sadzę właśnie co do... A, padła Zuma. Kosiarz umysłów.
Czas prast.
Coś w tym stylu. Dobra, to długie zasadzone. No w sumie heja jeszcze trzeba było kupić, nie? Pamiętaj, żeby heja do silosu zapakować.
To nie muszę od razu przecież.
No bo będziemy mieli te baterie. Zaraz coś nam wyrośnie już jutro. Eee, co ja mam? A, zboże jakimś cudem zebrałem. Ma, idę po jajka. A, trzeba im zamknąć teraz jak pada chyba, tak?
Hmm.
Nie.
Tak, ale ja muszę krówki wydoić, nie?
Czy one nie wychodzą po prostu? Ja jajka też zbieram. O, zebrały jeden.
O, Iskra nie ma mleka. Ty małpo.
Na miłość.
Glut też nie ma mleka. Krowami pójdzie lepiej.
Dobra.
Milka też nie. Coś się na nas dzisiaj.
Też sprzedamy.
Dobra. Brzydka pogoda i nie.
Popracować.
To jest.
Mieci wrzuciłem. Z miodem coś rzadko się pojawia miodek. Jeden serek chodzi. Mhm. A, grzyby. Tradycyjnie. Pamiętaj, żeby sobie jakieś grzybki wziąć, bo ja ci coś tam odkładałem, nie?
Mam. Tak wzięłam sobie.
Ale idziemy w ogóle do kopalni?
A nie chcecie?
Czy idziemy, czy raczej zbieramy, nie wiem, drzewa ścinamy w okolicy, zbieramy. Nie, no pytam się jak chcesz, no bo tam metali to i tak pewnie będziemy potrzebować, nie?
No dokładnie. Ja bym poszła do kopalni jak pada.
No dobra, no to chodź szybciutko lecimy. Pamiętaj, że na prawo. To zostawię nasionka na razie.
E, tak, tak. To zostawię sobie rzeczy, które...
Zabierają mi miejsce.
Wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie! A, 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 a. <laughs> No też zostawię. Przynęty to też zostawię. Dobra, idziemy, tak? Już pole... A, to się... Boże, tu trzy czekają te. Holender, no.
To.
Nie robią się w trzech.
No, to ty tak zrobiłeś.
No. Trochę za dużo powoli mam tego na głowie.
Kurde. Ale lapa jestem.
Zostawiłaś po drodze
Daleko poszło. <laughs>
Spiceberry, zostawiłaś?
Nie, poszłam za daleko.
Mhm. A, to Foxiek tą swoją skrzynkę zostawił.
Mhm.
Zobacz. Węgla to mu smyrniemy.
Gdzie, gdzie idziemy?
E, no, nie wiem, decyduj.
No może jakiś niższy ten węgiel, co?
No, gdzie chcesz?
dwadzieścia.
No to dwadzieścia. dwadzieścia raz. dwadzieścia dalej. Aha, to aż tak nisko. U. Eee, eee, eee. Mikro. Mikro. Jak chcesz kamień, ba... Uuu, wytrzymało uderzenie. Miecza naszego super. Jak chcesz bardzo duże kamienie, o i trawki też ścinaj. Ale na, kamienie to tylko te duże, na te to nie trać czasu. Chodź, chodź. Chodź. Ale my byliśmy chyba ostatnio w okolicach dwudziestego.
No właśnie teraz mi się tak przypomniało, że chyba byliśmy tutaj. To możemy...
Chodź, przejście jest na górze. Chodź, to będziemy ten, jak to, jak to mówiliśmy, burstować.
Mhm.
Czy jak to tam się tam mówiło, już nie pamiętam teraz. Nie mogę ze słowa przypomnieć. Tu w górę chodź, Zumcia, po lewej.
Ale ja już zeszłam na dół.
Zumcia? A, a. A. No to już byliśmy chyba ostatnio, tak mi się kojarzy. Rozłożenie.
Teraz jak patrzyłam.
Miecz to zbiorę. O, aż trzy poleciały.
Ale slime'ów też potrzebujemy, nie?
sto czterdzieści coś już jest.
Bo nie pamiętam, ale pięćdziesiąt slime'ów było potrzebne do zbudowania czegoś. Co chciałam.
Mhm. Zumcia, nie ten. E, prośba, nie, nie stukaj myszką. Nie podnoś jej, nie opuszczaj. <laughs>
Proszę.
To słychać, chodź, u mnie jest drabinka. Bo tak robisz tyk, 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 puk, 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 puk. Chodź, misiu, zejście.
Sorry. Masz?
Nie, no okej, no, nic się nie stało, tylko cyklicznie to było my...
Gdzie? Gdzie?
No po lewej.
Na górze?
Po lewej od ciebie jak byłaś, misiu, ja nie wiem, gdzie teraz poleciałaś, już między, zdążyłaś w międzyczasie zapuścić swoje korzenie.
Mhm.
A, same kamienie? Nic ciekawego.
O, skrzyneczki są.
O, jest przejście.
Skrzynki, skrzynki.
Słyszałam, słyszałam. Zbieraj je.
Zbieraj, zbieraj. Czekam. Najlepsze dla zawsze dla panny księżniczki zostawiamy. Ja będę podziwiał, co wypada. No jasne. Ja nie jestem taki zachłanny. Rzeczy.
Sorry.
Sam Pajda kiedyś mi powiedział, że podziwia, że mi się chce tłumaczyć, czekać
No. Ja też nie mam.
na wiele rzeczy. Hmm. Nie jestem zachłanny, ale jeżeli chodzi o siebie, to taki dosyć konsekwentny i uparty. To, to też jest drobnym problemem. Czasem obcowanie z innymi we współpracy. Często po prostu może zbyt ambitnie do wielu rzeczy podchodzę. Może tak.
Okej, kop, nie gadaj.
<laughs> Co to rozmowy przy kilofie, nie? <laughs> O, właśnie, brakowało mi nazwy jakiejś fajnej na jakiś odcinek.
Jest.
Rozmowy przy kilofie.
O, o, energii, koleżanko. Czemu nie mogę zjeść?
Z Gil muszę pogadać. Jakiś coś z potworami mam gotowe. Jakiś cel. Z Gil muszę pogadać. Może coś nam się otworzy.
O może. A czemu mi się to nie wyskoczyło? Znowu coś, czegoś nie zrobiłam.
No tak, może być różnica drobna w jakichś kilkuset potworach zabitych.
A, w tym sensie.
Dobra, tam nic nie ma, możemy schodzić.
Nie wyręczaj mnie.
Ja cię, cię nie wyręczam.
Czekaj, ja muszę sobie, muszę sobie pojeść.
Powiedz sobie, ja też sobie coś zjem. No to leć po potworki, skup się na potworkach teraz dla odmiany.
Dobra. Ciężko będzie pominąć pewne rzeczy, żeby się skupić na potworkach.
<laughs> Przestań atakować tę myszkę. <laughs> Żeby ją przesunąć, nie trzeba jej unosić.
Ale to jest...
Wiem, odruch.
To jest odruch. Nie zwróciłam na to nigdy uwagi. Nie? Masz jakieś potworki? Bo ja nie.
Tylko wiesz co, to tam u ciebie tak słychać, bo to tego jak byłaś na stole, to nie było słychać.
To mogę wziąć ten, podkładkę.
Weź podkładkę.
Zaraz przyjdę. Jak zmienimy po pierwszym odcinku, dobra?
Jasne, jak na Foksiaka będziemy chwilkę czekać, tak?
Nie bij!
Chyba no. Nie bije. O, nice. Po tym odcineczku. Masz zabitą gąsienicę, bo się przemieni.
Jest zejście. Zumcia, zostaw te kamienie, naprawdę, szkoda czasu.
Ale ja tylko patrzę, co jest.
Jest dwa tysiące. Patrz, no wiesz, to się, <laughs> tak.
Ale kamienie są potrzebne.
Ale mamy ponad dwa tysiące kamieni, jasne.
Oj, wie co jest, Max Kolonko.
Aha. Nie skumałem takiego głębokiego porównania. Zaskoczyłaś mnie. Dobra.
Jednak jest to możliwe po dziesięciu latach małżeństwa.
No, raczej tak. Szczególnie, że osiągnąłeś ostatnio swój drugi okres dojrzewania. Konsekwentny. Idzie się przyzwyczaić. Może miałaś drabinkę? Daj znać, jak będziesz miała drabinkę, Zumcia. Jeszcze jest zejście.
Drabinki nie mam, ale mam wózek, ale nie wiem, co z nim zrobić. Jak z niego wypaść te węgle.
Dobre pytanie.
Czemu one nie wypadają? Kiedyś jak się uderzało w niego, to wypadały węgle.
Prawym chyba trzeba było stuknąć.
A, ok.
Jest? Było?
Tak, tak.
To ja zobaczę, czy ja też coś mi poleci. Jak dam? Nie.
Ja chyba nie, bo
Zejścia szukamy. Z niektórych kamieni mi trzy sztuki wylatują.
to chyba zależy od y, poziomu miningu, jaki masz. Coś
Możliwe. Rozmowy przy kill-offie. No nie ma co.
kilofuje.
To ma na dole ścieżkę? Nie. Pójdzie tam, gdzie ty.
Ja nie patrzę, gdzie ty idziesz.
Moje, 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 moje.
Kurde, co jest? Musieliśmy coś ominąć.
Nie. Jakaś szansa jest. Tych kamieni jest po prostu na tym etapie dużo. dwudziesty ósmy, nie?
Ale w ogóle sporo rzeczy mi powypadało tutaj.
Poziom.
Węgiel, jakieś geody do rozbicia.
No to super. Iron Ore mi właśnie wypadł z kamienia. Życzę, jak będzie drabinka, może zdążymy jeszcze na to.
Jest drabinka.
Lecę do ciebie. Jest, czyli gdzie?
Na samym początku była.
A może była i my ją minęliśmy?
Tak, poszliśmy zobaczyć, co jest jeszcze.
Może. Leć, leć. O, tych drabinek są dwie nawet. Patrz, o, to jest kamień do rozbicia, ten duży, o.
Wiem, zostawiam ci go, idę szukać mop. Napaliłam się na nie. To to zamachanie mieczem słyszę.
No,
Chce nas.
jakim mieczem?
Chciałam to.
Kilofem uderzam cały czas.
Byłam jak małek. No i teraz znowu, no.
Nie. <laughs> Skąd ty to bierzesz?
Zostaw moje moby.
Jakie moby? Skrzynkę rozbijałem. Tu masz kraba, kraba masz.
<laughs> Bzz. Dobra.
Zaraz będą.
dwudziesty dziewiąty na trzydziestym nam nie zależy. Możemy się ewakuować. No bij muchy, no. Nie musimy iść na dwudziesty dziewiąty znowu.
No nie. Musimy. To już.
Chodzimy?
Możemy.
No co, kochani, no. Bardzo szybko zleciało. Zuma mi tu obroni.
Au, au, au.
dwunasta, Zuma i biegniemy. Wszystko. Nie ma co. Przyjść losu. O, o. Chodź pani Zumiaszcz.
No. Na górę, nie?
Tak. Na sto dwadzieścia. Do wózka później. Bus stop.
Dam se radę już bez przesady, synek. Coś ty tak wypalił.
Nie wiem. O, o. U, Gravel nam się przesunął. Inventory is full.
Ojoj. Psikus. Nawet nie jestem w stanie wrzucić serka.
Mm, gdzie mam scrolle wrzucić? Do tych swoich skrzynek gdzieś tutaj? Cholera.
Dobra, jutro już.
A fibera gdzie do tej zielonej?
Tak. Nie wiem, czy jest miejsce.
Jest miejsce? Nie ma miejsca. To tu wrzucam. Holender. Jeszcze dwadzieścia. A, węgiel. Gdzie mam wrzucać?
O, i to... O, okej. I idę spać. Jutro sobie porozdzielam.
Jo, zoomcie, tylko przestań pukać, bo już mnie głowa boli.
Teraz. Przepraszam, pierwsza czterdzieści jest. Chodź spać.
Pierwsza...
Pierwsza pięćdziesiąt, zabiję cię.
Czemu? Za co? <laughs> Co, kochani, dziękujemy. Prawie zabity przez Zumę.
O, odblokowano osiągnięcie. Moving up. Aha.
No to zawsze achievement, no.
Warrior.
Co prawda dwa tysiące trzysta dzisiejszego dnia, ale to zobaczcie.
Warrior.
Tylko jeden dzionek. A jeszcze mieliśmy rzeczy do sprzedania.
Ale pochwalił.
Dobra, dobra, to dziękujemy. Do zobaczenia, kochani, w następnym odcinku. Bye, bye.
Bye.